Serdecznie witamy wszystkich, którzy zawitali już na plac w Wojtalu. Czerskie Święto Pstrąga, które wspólnie z LGR Morenka od jakiegoś czasu organizujemy. Wita wszystkich Państwa. Wiem, że jest tu liczne grono i mieszkańców naszej gminy, i już bardzo liczne grono gości ze stron dalekich i bliskich. Wszystkim machamy.
Czy możemy rozpoczynać zawody? Uwaga, pan Eugeniusz z Oświęcimia. Start! Pana Denisa prosimy z Boizenburga przygotować się. Denis walczy ostro. No jest, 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 jedna. No ale prosimy o doping. Z Elbląga na pewno mamy gości. Jest ekipa, jest. Jest ekipa. Jest, brawo, brawo. Brawo, panie Dorocie.
Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, vai. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Um sábado na balada, a galera começou a dançar e passou a menina mais linda.
W konkursie Łapanie żywego pstrąga organizowanym w ramach 12. Święta Pstrąga w Wojtalu pan Jarosław Osowski. Pan Tadeusz Dorał. Drugie miejsce w konkursie Łapania pstrąga jest. I trzecie miejsce pani Iwona Szczepanik. Prosimy. Ja już oddaję dyplom. Pani Mariolka. Miejmy nadzieję, że Mariolka przyjechała również dzisiaj. Przed Państwem kabaret Paranienormalni.
Wreszcie! No! Daliście radę? To nie Mariolka.
Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Gdzie Mariolka?
Tu ktoś powie, to nie Mariolka.
Kto krzyczał Mariolka? Proszę podnieść rękę do góry. Mariolka? Nie,
Jacek Bartesiak!
Słuchajcie, pragnę Państwa uspokoić. Mariola jest, goli nogi, szykuje się do występu i pojawi się w odpowiednim momencie.
Chwilę.
Kochani, bardzo drżeliśmy o to, czy się dzisiejsza impreza odbędzie, czy nie, ale słyszeliśmy o was, zresztą tutaj od organizatorów, że bez względu na to, czy deszcz, czy śnieg, czy grad, to i tak będziecie trwać do samego końca. To prawda?
To bardzo.
Słyszeliśmy też o was, że jesteście bardzo wyrobioną publicznością, no, aż huczy o was w Polsce. Hu, hu.
Tak. Że na byle jakie imprezy nie chodzicie, na byle jakie kabarety, nie?
Tak, że z byle czego się nie śmiejecie.
Tak, tak. Faktycznie macie bardzo dobry gust, wiecie.
I to się wszystko potwierdza. Drodzy Państwo,
Wazeliny mamy już za sobą.
ale jakoś tak za mało. Teraz coś o pstrągu pogadajmy.
Za mało? O pstrągu?
Jadłeś?
No jak nie? Jak nie, jak tak, słuchaj.
Pokaż, gdzie schowałeś pstrąga, gdzie schowałeś?
Zobacz, jakie mam akwarium, pa. Pa, jaka fala idzie.
A pokaż bez opakowania, bo to jest zjawiskowa sprawa. No pokaż to.
Z opakowania.
No jak się mówi A, trzeba powiedzieć B, słuchaj. Dokładnie.
Maciek jak Maciek.
Idź na co? Słuchajcie, ta akcja z Michałem trochę nam się przedłuża. Ja wiem, może z 4-5 lat już go wozimy od miasta do miasta.
Tak.
Szukamy mu żony. Naprawdę nie jest łatwo, słuchajcie.
Obwoźny kawaler.
<laughs> Tak. Sporo pań tutaj widzę. Spróbujmy więc tutaj, bo w każdym miejscu próbujemy.
Tak.
I w sprawie Michała teraz zwracam się do pań. Od razu uprzedzam, żeby nie było nieporozumień, do pań wolnych.
Tak.
Michał jest kawalerem.
O! No.
No.
Tak. Tak, tak.
Szukamy mu żony.
O! No.
No. Nie jest łatwo. No.
No.
Ma dużo kasy.
Jakie reakcje! <laughs> Masz jakieś zalety, widzisz, jest dobrze.
Ma dużo kasy, ale cała na lokacie.